Ja wiem, że po ostatnim chapterze mangi wielu z was może się wydawać, że nie ma drogi odwrotu. Jujutsu Kaisen jednak uczy nas, że warto brać pod uwagę absolutnie każdą ewentualność i dlatego postanowiłem nagrać ten film, w którym opiszę wszystkie możliwe sposoby na to, aby pojedynek Sukuna vs Gojo nie skończył się w ten sposób, w jaki do tej pory nam ukazano. Zapałem czytam wasze komentarze i śledząc wszystkie teorie na bieżąco, jestem przekonany, że i fani Sukuny mają mnóstwo argumentów za swoim królem i zwolennicy Gojo mają swoje racje. Pojedynek nie był do końca jednostronny, ale co jeśli wam powiem, że jest naprawdę tuzin opcji na to, że Gojo powróci silniejszy niż kiedykolwiek? Niektóre te najbardziej optymistyczne ukazują go jako postać zupełnie nową dla franczyzy, a inne zaś zakładają, że najpierw będzie musiało się wydarzyć coś złego. No ale dobrze, zacznijmy od początku, czyli od tych najbardziej prawdopodobnych teorii. Pierwsza optuje za tym, że Satoru zasadniczo ma nadal każde prawo do tego, aby powstać, jak bardzo groteskowo by to nie zabrzmiało. To do tej pory oprócz reakcji Hajime i słów Sukuny nic nie wskazuje na to, że to jest koniec. Pamiętajmy, że mamy do czynienia ze światem fikcyjnym i tu takie obrażenia mogą czasami być ekwiwalentem zadrapania w realnym świecie. Wszystko za sprawą plot armoru albo dodatkowych mocy, o których nie wiemy. A jak historia pokazała, tutaj nie wiemy o naprawdę szerokiej gamie technik i zupełnie tak w przypadku potyczki z Tojim czy ostatniego podrygu Yugi Tsukumo wiele może się jeszcze wydarzyć. Pamiętajmy, że to właśnie w tak kulminacyjnym momencie, w chwili próby, najsilniejsza kobieta w Jujutsu była w stanie sprezentować największy pokaz umiejętności i czemu miałoby być inaczej w kwestii Satoru Gojo? Po pierwsze, są tej samej rangi. Po drugie, obie te postacie poznały dogłębnie istotę przeklętej energii i w pewnym sensie już rutynowo używają RCT. Rikugan Gojo pozwala mu transformować nieziemskie ilości tego rodzaju energii. Dlatego wydawać by się mogło, że nieważne do jakich obrażeń dojdzie, to i tak może wyjść z tego cało. W parze z tym idzie rzecz jasna fakt tego, co zrobił będąc we własnej podświadomości. Odkładając na bok jego albo szyderczy, albo dumny uśmiech po słowach Sukuny, to pamiętajmy o tym, że Satoru udał się na północ zupełnie tak samo jak Budda. Kto pamięta, co się stało ostatni raz, gdy Gojo dosłownie zacytował Buddę? Throughout heaven and earth, I alone am the honored one. Cóż, oprócz tego, że wcześniej pozbierał się po lekkim blamażu z Tojim, to odkrył, w jaki sposób używać fioletu i w sumie czemu teraz miałoby być inaczej. Na możliwą ewolucję technik Gojo wskazują dwie albo trzy rzeczy.
Przede wszystkim kwiat lotosu chwilę po tym, gdy Gojo wspomina o tym, że uczył się nowych technik i trenował trudniej niż zwykle. Po drugie, teoria kolorów, a po trzecie, Budda właśnie. Jeśli oglądaliście moje materiały od razu po wyjściu 236 rozdziału, to wiecie, że nie powinniśmy omijać wplatanych przez Gege symbolizmów. I nie robiłbym też tego w tym przypadku. Czemu? W skrócie, kwiat lotosu symbolizuje nową siłę i wytrzymałość na trudności, które akurat nas spotkały, oraz zdolność do zaadaptowania się do nich. No i coś takiego nazywamy właśnie rezyliencją. Głowa i brzuch, jak nauczyliśmy się od Todo, przewodzą przeklętą energię. A jak wiemy, to te rzeczy nadal nie uległy zmianie, jeśli już rozmawiamy o Gojo. Z racji cokolwiek, co wpadnie mu przez następne sekundy do głowy, może się po prostu ziścić. Jeśli by tak nie było, to w sumie cała postać Gojo nabiera mniej kwiecistego kolorytu. Pamiętacie może jego słowa, gdy tłumaczył Jogo bezkresną pustkę? Czy to nie ironiczne, że mając wszystko, nie możesz tak naprawdę nic? W kwestii analizy samego Gojo byłoby to naprawdę trafne. Postać, która dostała od losu kompletnie wszystkie możliwe najpotężniejsze umiejętności, Rikugan i nieskończoność, nie była w stanie ani u podstaw zmienić zasad świata Jujutsu, a większość jego starań poszła na marne. No ale dobrze, to tylko taka moja mała aluzja. A my tymczasem, nie odchodząc od tematu, przejdźmy do nowej, prawdopodobnej techniki. Chodzi mi tutaj oczywiście o kolor złota, kolor żółty. Na palecie kolorów stoi on jako antagonizm dla fioletu. Tylko czemu tak właściwie ja o nim wspominam? Cóż, to bardzo proste. Technika purpury, czyli Murasaki, to fuzja czerwieni i błękitu. To połączenie pozwala stworzyć czystą destrukcję, a z odpychania i przyciągania powstaje wiązka, która jest w stanie pokonać 99 postaci w tym uniwersum. No, <laughs> jak się przekonaliśmy już parokrotnie, to na Sukuna to nie działa. Co jednak gdyby doszło do procesu zgoła odwrotnego? Tak samo jak dwie pierwsze techniki nieskończoności są swoim przeciwieństwem. Tak, czy jest możliwe, aby za pośrednictwem rozszczepienia tych dwóch kolorów powstało coś z efektem i barwą odwrotną do fioletu? Jeśli fiolet to siła, która obraca w perzynę, to złocista technika analogicznie doprowadziłaby do leczenia albo do wręcz ewolucji otoczenia. Najlepsze w tym wszystkim jest to, że są to prawdopodobne teorie, a my tak naprawdę nie jesteśmy nawet w połowie. Przejdziemy teraz do tych nieco mniej przyjemnych, a mianowicie takich, w których uczestniczy sam Kenjaku bądź Sukuna. Jak wiemy, Kenjaku od dawien dawna musiał się mierzyć z posiadaczami nieskończoności i Rikugana, a skutek takich spotkań nigdy nie był ówcześnie zdefiniowany. Z tej racji, czy naprawdę przy tak dogodnej sytuacji dawny Geto stałby sobie po prostu z boku i nie wykorzystał tej całej historii, tej sytuacji właśnie?
Uważam go za najbardziej cyniczną postać w całym uniwersum, zresztą nie bez powodu. I moim zdaniem może on się zachować na następujące dwa sposoby. Widząc, że Sukuna jest zajęty bogiem piorunów, czyli postacią Kashimo, Kenjaku wkracza na miejsce, gdzie chwilę wcześniej doszło do batalii najsilniejszych. Hajime nie tylko ma wiele mocy eksplozywnych, które mogą zadowolić Sukunę i przez to sprawić, że ten przedłuży walkę, ale przede wszystkim w arsenale Kashimo nadal spoczywa ukryte CT, które bądź co bądź, ale może narobić wiele problemów. W tym momencie Kenjaku wykorzystuje swoją pozycję i zmienia ciało. Nie ukrywajmy, że jeśli chodzi o wykorzystanie zdolności Suguru w kwestii swojego ostatecznego planu, to Kenjaku zrobił to po mistrzowsku. Jeśli chodzi o Mahito i jeśli chodzi o Shibuyę. I teraz kierowanie duchami zwyczajnie mu się już nie przyda. Starając się skorzystać ze zdolności Tengena, dawny czarownik potrzebuje silniejszego ciała, a takim właśnie jest to od Satoru. Nawet jeśli nie wykorzysta tej sytuacji w ten sposób, to zawsze może się pokusić o próbę zawarcia paktu z Gojo, na mocy którego nasz ukochany protagonista straciłby coś na poczet wydostania się z tej sytuacji. Nie ukrywajmy, Gojo ma na tym świecie jeszcze do zrobienia naprawdę wiele rzeczy i mógłby po prostu z takiej furtki skorzystać, dopóki warunki albo kruczki Kenjaku nie byłyby po prostu zbyt inwazyjne. To jest jedna kwestia. Druga jest taka, że Kenjaku jako osoba, która od wieków miała problemy właśnie z ludźmi pokroju Satoru, w tym momencie musi zrobić coś, aby obejść jego funkcjonowanie. Pamiętajmy o tym, że Kenjaku dobrze zdaje sobie sprawę z tego faktu, że Yuta czy Hakari tak naprawdę nigdy nie dorównają Gojo i to była tylko jego czcza mrzonka. Dlatego ich nie może się bać, ale jeśli może się czegoś bać, to swojego tworu, czyli Yuty, no albo jeszcze, że tak powiem, niedokończonych spraw Satoru. Obok tego opcji jest naprawdę multum. Zerwanie Culling Games, wkroczenie Yuty i Shoko, aby wyleczyć swojego kompana, no bo to są dwie jedyne postacie, które mogą używać leczenia poza swoją osobą, oprócz jeszcze Sukuny i Satoru, i tak dalej, i tak dalej. Te ciekawsze to na pewno obecność Takaby, dar Yorozu, no i oczywiście ciało Megumiego. Już tłumaczę, o co chodzi. Takaba ma bardzo ciekawą wrodzoną technikę, która gdyby tylko zaistniała w jego świadomości, to prawdopodobnie ten stałby się najsilniejszą postacią tego uniwersum. W skrócie, gdy komik pomyśli sobie o czymś, co jest według niego śmieszne, albo za takie je uzna, to to się zwyczajnie staje. Puf, magiczna różdżka sprawia, że życzenia się spełniają. Gdyby tylko Takaba pomyślał, że śmieszne by było, gdyby Gojo sobie Od tak teraz wstał, albo nie wiem, czas by się cofnął, to doszłoby do tego i koniec, kropka. Tak samo Yorozu może dać swoje 3 grosze. Przegrywając z Mahoragą, oddała Sukunie coś w rodzaju podarunku, który okrasiła sformułowaniem o naturze miłości. Myślę, że jeśli o to chodzi, to może dojść do tego, że albo Megumi w końcu dojdzie do głosu, albo coś od wewnątrz zacznie po prostu osłabiać Sukunę. Czemu tak myślę? Cóż, Yorozu jako potężna zaklinaczka z ery Heian prawdopodobnie przygotowywała ten dar przez 1000 lat. 1000 lat zbierania przeklętej energii, aby nadać komuś coś w rodzaju znaku, brzmi jak potężna umiejętność. Także być może pełna zawiści niedoszła partnerka Sukuny po prostu odda mu pięknym za nadobne. Ostatnią kwestią jest już naturalnie Megumi, czyli osoba, która mimo tego, że jest teraz zesłana do otchłani swojej duszy, to jednak ma bardzo dużą siłę woli. Pamiętajmy o tym, że nawet brak Tsumiki nie może być w stanie powstrzymać kogoś tak cudownego jak właśnie Fushiguro. W pewnym momencie walki z Sukuną widzimy, jak zaczyna się skarżyć na to, że zaczyna mu się sypać palec. I moim zdaniem jest to wystarczający dowód na to, że coś już tam zaczyna się dziać. Ja dziękuję Wam serdecznie za wysłuchanie tych wszystkich teorii, mimo tego, że nawet pod koniec zaczynam się jakoś jąkać. No i cóż, to był ostatni odcinek póki co z mangi, a tymczasem słyszymy się w następnych odcinkach z Jujutsu Kaisen i Shingeki no Kyojin.